Dobra, jeszcze się zaraz napiję wody.
Co ty pierdolisz, gruby?
A dlaczego będziesz musiał spadać?
Chyba będzie tak napierdalał, że stara przyjdzie pozamiatać.
To czekamy.
Będziemy mieli trzy chyba, nie?
No pewnie.
No.
Dobra, dobra, ja idę.
A czemu ty jesteś czarny?
<laughs>
Nie.
A nie, ogólnie czarni to bardzo dobrzy ludzie, nie?
Ej, to łóżko.
No.
<laughs> Ale ty jesteś Johnny, kurwa.
Otwierać czy już idzie?
Czekaj, czekaj, nie otwieraj, nie otwieraj.
Kurczaczki.
To trzeba złapać jak najwięcej i spalam od razu te wszystkie.
Dobra, panowie, idę. Gdzie kto, gdzie jesteście?
Na strychu.
O nie, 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 ona tam jest.
To co, otwierać już?
Nie, czekaj.
Dobra, otwieraj.
Mam.
I klucz, dobra.
Mam klucz i dziecko. No i lal, gdzie lalkę.
Mhm. E, biegnę jako pierwszy.
Złap, złap tą pierwszą.
E, ja mam już lalę, więc ja nie mogę, ja mogę gówno zrobić.
Ale zamień sobie.
Klucz do sypialni.
Się zatrzymała.
Aha.
Dobra, nie chcę się zatrzymać. Okej.
O, <laughs> hello.
<laughs> Okay. Lalka gdzieś tu biegają.
O, dzień dobry.
O, tu biegnie do ciebie lalka.
Dobra, mam ją.
Ja od razu idę ją spalić, nie?
Dobra, chodźcie do pieca.
No, tutaj jest, tutaj jest dobra.
Chłopacy, ja robię wahadło lalką, pa.
Ona generalnie tam stoi sobie, nie?
A.
Będziemy mieli cztery lalki, patrzcie.
Co już? Czego?
No patrz, ja,
O, otwieraj.
To będzie najszybsza gra, nie?
patrz gdzie.
Ono tu idzie. A my mamy...
Dobra, palimy. Palimy już pierwszą?
O Jezu, jak ona się drze. Dobra, cicho.
Chłopacy, macie.
Macie dobrą?
<laughs> Ktoś dobrą wsadzi?
Nie. No, dobry. Bie Ej, bierz ktoś tą lalkę.
Ej, kurde.
Oj, cyk.
Kory, jakie
Ej, nie,
Weź tą na dole,
ogony.
mam, nie mamy dobrej lalki.
to, to, to.
Ja pobiegnę szybko.
Weź tą na dole, tu, tu, tu.
Jakby to powiedział Rafonix?
Na chuj napierdalasz te G, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb?
To się wybluruje.
Gdzie to się bluruje? Nic się nie...
Ej, bierz, bierz ktoś tą lalkę pode mną. Dobra, rzucamy kolejną.
Kto jej wahadło robi?
<laughs> Właśnie.
<laughs> O, kogoś złapała.
Kurde, chyba ona mi wahadło zrobiła, wiecie?
Ale ci wahadło zrobiła.
Ojoj. Koleżanka chyba, chyba zdenerwowana.
Biegnijcie od razu po tego, po lalkę dobrą.
Koleżanka się chyba trochę wkurzyła.
Budowaliście i mam drugiego jumpscare'a.
<laughs>
Mogliśmy uratować Bodzia.
Co?
Robisz, kurwa, wahadło skurwysynowi, tako i.
B.
O, elo?
<laughs> Co się stało?
Ja palę.
Gówniak. Co tam, gówniak?
Dobra, weźcie szybko.
Moje dwa klucze.
<laughs>
Ej.
Dobra, palę.
Ej, ty masz tą złą czy tą dobrą?
Debilu.
Debilu. Ej, dobra, ja się poświęcę dla was, za was.
<laughs>
Ale mogliście podbiec jeszcze.
Ej, ona gdzieś pobiegła. No spierdoliła.
Bo ma downa.
A jak coś mam dobrą lalkę. Elo.
Masz?
Mam dobrą lalkę, trzymam w ręce.
Daj.
Gdzie Asia na swoją rękę poszła?
Adasiu, zobacz, ja lalkę rucham, zaraz ci pokażę.
No tak. Ej, nie biegnij tam, gruby. Wracaj.
A, bo ona...
Tak, ona wkurw zdenerwowana.
Dobra, ona tam jest.
Wkurw zdenerwowana.
<laughs> Wkurwiona.
Plecy mam.
Nazwajmy rzeczy po imieniu.
Brzydka lalka. Halo, czemu ona tak biega? Halo, Asia, chodź tu.
Asiu.
No.
Ej, czarny, uważaj, czarny, uważaj.
Asiu.
No to chodź, Adasiu. Zapraszam na morenkę.
Ono gdzieś jest. O, ono tam na górze jest, po schodach biegnie.
Asiu, zapraszam cię.
Mam złą lalkę.
<laughs>
Tibijską.
A, to ty, to ty jesteś w kapeluszu.
Ja mam dobrą, ja czekam tutaj.
Nie mam drewna.
Ja mam drewno.
Już ci podam.
Zaraz skoczę.
Halo, to tak napieprza w te drzwi.
Hmm. Dobra, nie skoczę, zostałem to.
Ono jest tu na dole.
Co?
Tak?
Na dole jest?
A, na dole.
Nie, albo...
Ej, bo ja stoję na środku i ona nie chce lalki brać ode mnie. Ej, przebieg!
Panowie, ale sram. <laughs>
<laughs> Na chuj napierdalasz te drzwi.
Dwie lale.
Ej, co jest ty?
Ej, jeszcze?
Ono zara... On...
Ale szybko.
Ej, to będzie...
Elo.
O kurde, nie!
Złapała mnie, ale ma lalkę jak coś.
Musimy od razu dwie lalki ten znaleźć.
No.
Szukajcie od razu dwie lalki. To szybko.
Ej. Dobra, to ja łapię od razu dobrą lalkę.
User left your channel.
Będzie gdzieś. Ej, weź mi ktoś to otwórz.
Dobra, bierzemy drewno.
Chodzę.
Tam daleko.
Mm.
Mam dobrą lalkę.
Masz dobrą lalkę? Dobra, to...
Dobrą.
Ej, no odsuń się. No kurczaczki. Zdenerwowała się.
Ty, ona się wkurzyła!
Lalki. Tam na tych schodach.
Dobra, ja się poświęcam.
Asiu, Asiu, spokojnie. Ona tam na dół idzie.
Ha, ha, idzie tu.
Dam jej lalkę.
Co? Gdzie ona jest?
Ha, o. No tu stoi. Halo, gdzie ona jest?
Co?
Co?
Asiu.
Co?
Robimy czy jakieś wahadło może zrobić.
Dobra, na schody, na schody. Idę po jeszcze jedną dobrą.
Halo, nie, admin, admin.
Go.
Ej, na pewno jedna będzie na strychu zbugowana gdzieś.
Ej, panowie, jak się wydrę, to mnie matka wydziedziczy z tego domu, nie? I z tej rodziny.
No tak.
Adasiu, zobacz, ja tak lalkę rucham, o.
O, jeszcze jedna dobra lalka.
O.
Ile lalek do podnieść?
Ej, tutaj, tutaj lalę mam, lalę mam.
Mm. I gdzie ona jest? Halo?
Jakie lalki?
Mam złą lalę.
O, to, to biorę ją.
O, mam złą lalę. Mam złą lalę.
O, mamy dwie?
No. A i jak to się wracało?
Dobra, to ja, to ja biorę dobrą. O, chyba się kobieta zdenerwowała trochę.
No.
Ej, to chyba ostatnia lalka, co?
Nie palć jeszcze. Jestem na schodach, ktoś musi być przy mnie.
No nie palcie jeszcze. Też jestem na schodach.
Ej, ona tam do góry do was poleciała, nie?
Ktoś mi musi pomóc. Nie. Główne
Aha, no to mamy dwie lalki, mamy dwie lalki. Daj lalkę.
jest.
Spierdalaj szybko. Ej, ona mnie zablokowała.
Dałem! No za...
Zablokowała mnie, no dziwko jebana. Jeszcze co? Jeszcze co? Kto to powiedział?
Ej, kocioł trzeba zapalić.
E, no to ja mam drewno.
Bo Koner nie chce zapłonąć, panowie.
Panowie.
Podpalam.
Macie? Macie.
Dobra.
Dobra.
Jeszcze ja włożę lalę.
No, o nie, ta już tam.
Ja mam lalę, będziemy, patrzcie.
Ej, dobra, ja się poświęcę teraz za was.
Ja mam lalę teraz, chłopie.
Dobra, ja się poświęcam za was.
Będziemy.
Panowie.
<laughs> Ciekawe, co się stanie, jak zostaniemy wszyscy mali, małymi teraz. Jak ta lalka się teraz pali.
O, dobra.
Asiu, Asia, Asia umarła.
A, zginął. No, ten potwór zginął, kurwa.
No. Teraz coś biegnie po...
Potwór się wyjebał.
Gdzie?
E, pewnie w bibliotece gdzieś znowu jest.
U góry. Nie.
A, klucz do sypialni, no fajnie.
A, no.
Hey, the front door's just opened.
O. Ej, w ile my to żeśmy przeszli?
Lol.
Halo.
W, nie wiem, w pięć minut? Nie no, może trochę dziesięć.
No szybko.
Gdzie jest ciało?
Co, znalazłeś ją?
Gdzie Asia była?
Co, masz ją?
W sypialni.
Daj ją.
Sypia... No nie, gdzieś mówić.
Do, pie do pieca ją bierzemy, czy jak?
Kurde. Mm, no nie.
Nie.
Bierzemy.
Chodźcie przez takę na dół.
Kurczę.
<laughs> Asiu.
W sypialni na łóżku leżała.
Bierzemy Asię do busa. Fake bus, tak zwany.
Ej, halo, ja się zagubiłem, panowie.
<laughs> No patrz, to jest fake bus. Dobra, bierzemy ją. <laughs> To
Great job, everyone.
Dajcie, panowie.
Let's get out of here.
O, o.
Dobra, wy, wykurwiam tą lalkę.
Je jedziemy bez siebie.
Zostawili mnie w tej chacie. Skurwy syny.
Poznasz nową Asię.
Będzie skakać na moim kutasie.
You wanted to see what we did with her? We've been studying her and running some experiments. She is really powerful.
No, no wiem, że mają kurwa
So for our next job,
On
bardzo dużą moc.
there was a house that a couple died in, the Withers residence. A former pizza delivery man says there's definitely something.
Ta się kobieta wkurwiła tak trochę. Się obudziła.
chyba ma okres.
E, chyba tylko. Ej, jak się czułeś przytulnie coś takie creepy.
She can't get out.
No, także to by było na tyle, no, więc <laughs> pierdolcie się.
Hmm.